Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, kłaniam się nisko. Tutaj T V Aksjomat. Szanowni Państwo, zbliżają się wybory, a ja chciałem się zwrócić bezpośrednio do pana prezesa, marszałka Piłsudskiego naszych czasów, pana Jarosława Kaczyńskiego. Chciałem powiede- powiedzieć, panie Jareczku, że pamiętam. Pamiętam, jak w przeddzień wojny mówił pan, że jest pan zwolennikiem radykalnych rozwiązań, żeby iść na całość, żeby bronić Polski i Polaków. Przed czym? Przed wirusem. Bo jeszcze wtedy nie przed ruskimi. Mówiliście nam, żebyśmy nie przyjmowali rodziny w domach na Boże Narodzenie, a już na Wielkanoc dziękowaliście, że przyjmujemy Ukraińców tak szerokim strumieniem. Był pan zwolennikiem tego, aby zrobić w Polsce segregację sanitarną, żeby zaszczepić ludzi na przymus, a jak nie, niech siedzą w domu, niech nie mogą iść do restauracji, do kościoła, do kina. Bo tak walczycie o Polskę, odbierając wolność innym. Rzeczywistość się zmieniła w obliczu wojny. Okazało się to wszystko ewidentną nieprawdą. I może przeprosiliście za to? Nie, nie przeprosiliście. A panowie Piecha, pan Hoc, którzy tę ustawę firmowali segregacji sanitarnej, zajęli wysokie miejsce na listach. Jak na was zagłosować w takim razie? Jak można zagłosować na covidowych zamordystów, którzy podobno walczą o wolność Polaków? Panie Jareczku, pamiętam piątkę dla zwierząt, jak pan sam osobiście, inteligent z Żoliborza, mówił, taka sarenka, to w innym kontekście, taka sarenka chodzi. Po co ja zabijać? To było a propos myślistwa. Wywaliliście z rządu swojego najlepszego ministra środowiska, pana Szyszkę, który potem niedługo zmarł. Bronił Pols- Polskę przed Brukselą. Nie wchodźmy w to. Ale piątka dla zwierząt podobno wymyślił ją pan, jego, tą piątkę dla zwierząt podobno wymyślił pana bliski współpracownik, szef pana biura poselskiego, pan Moskal. Taka piękna piątka w ochronie zwierząt. Ochrona zwierząt czy likwidacja polskiego rolnictwa. Posłów, którzy się z tym nie zgadzali, pan karał, wyrzucał z klubu. Potem się okazało, że rolnicy wzięli się, wzięli się za was, się zmobilizowali i co? Pan Kowalczyk, który był przeciw, Został ministrem rolnictwa i, preme- i premierem. Ale co później? Co później? Później alarmowały róż, różne środowiska, rolnicy, inne partie, że wlewa się do Polski ukraińskie zboże, że nie mają gdzie sprzedać tego zboża, że jest tanie, a te, które przyjeżdża, jest niskiej jakości. Potwierdził to N I K w ostatnim badaniu. Salmonella, jakieś tam pestycydy. I co? Tych, którzy mówili, ostrzegali, mówiliście, że są ruskimi agentami. Ruskimi agentami są. Bo wtedy kochaliśmy się z Ukrainą i flagi na czole mieliście wszędzie, te ukraińskie flagi w zębach nosiliście, a teraz się okazuje, że mamy sprzeczne interesy. Czyje interesy realizuje Prawo i Sprawiedliwość pod zarządem pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego i jego poplecznika Ma- Mateusza Morawieckiego, który siedzi na pana plecach, na plecach prezesa siedzi, bo tam w tym PiSie zdaje się, że mało kto tego Morawieckiego chce. Obiecywał elektryczne samochody, ucieczkę z pułapki średniego rozwoju, wszystko obiecywał. Okazuje się, że tylko Polskę zadłużył. I znalazł sposoby, jak tam, jak bankster, jak bankster, jak tu tych pieniędzy natrzepać, żeby się znalazły na, na szybko. I może przyszedł do pana taki Morawiecki i mówi, natrzepiemy pieniądze na wszystko, będzie na wszystko. Była pani Szydło premierem, był, była rozsądna polityka, pan Banaś wtedy jeszcze kochany, ten, który zatrzymał lukę vatowską, te karuzele vatowskie, znalazły się pieniądze na pięćset plus, właśnie z, z ograniczenia e, złodziejstwa w karuzelach vatowskich. A potem przyszedł pan Morawiecki, doradca Tuska, wsiadł na pana plecy i do tej pory jedzie i zadłuża Polskę coraz bardziej. Trzeba być ślepym, żeby tego nie widzieć. Wy tam mówicie, że tam w relacji do P K B, ale jak jest taka inflacja, to w relacji do P K B dług może i spada. Ale jak my się więcej zadłużamy, to jesteśmy bardziej zależni czy mniej zależni od takich globalnych, od globalnej finansjery? Oczywiście, że bardziej. Okazuje się, że jesteśmy też zależni od globalnej, od globalnych koncernów farmaceutycznych, bo co one chciały, to my zrobiliśmy i polski rząd Polaków nie obronił przed szaleństwem, przed zubożeniem, bo żeście wydali pierdyliony na te niepotrzebne, szkodliwe się okazuje później szczepionki. A pan był jeszcze osobiście zwolennikiem, żeby pójść na całość. Kto panu polecił tego Morawieckiego? Może pan, pana przyjaciel, kolega ze szkoły, pan Lejba Fogielman. Tak niektórzy dziennikarze mówią.
Laptopy dzieciom daliście. Boże, jacy do, jaki dobry PiS dał dzieciom laptopy. W podstawówce. Najnowsze badania naukowe mówią, że tam, gdzie wprowadza się laptopy, tablety do szkół, tam poziom nauczania spada. Dzieci są coraz mniej rozwinięci intelektualnie. Szwecja, Francja się wycofują teraz z tego. Po co? Za głosy. Kopalnie, które mieliście restrukturyzować. Pamiętam, jak pan mówił do górników, będziecie restrukturyzować, rozbudowywać. Jest Polska potężnym, ma potężne zapasy węgla, to jest nasze bogactwo, a teraz zamykacie, zalewacie te kopalnie. Chociaż je sprywatyzujcie, żeby ktoś na tym zarabiał. Później można na te kopalnie podatek dodatkowy nałożyć, jakbyśmy coś chcieli z tego wyciągnąć. Nie, ale wy z Unią żeście uzgodnili i zamykacie. Pojechał Morawiecki w dwa tysiące dwudziestym roku. Kto jest ten Morawiecki? Kto panu kazał go zrobić premierem? Przecież zero zaplecza ma w pańskiej partii. Siedzi tylko na pana, na pana plecach. No. Może tutaj inny układ pana trzyma. Nie ten post-P R L-owski, ale jest może inny, międzynarodowy układ i bankster musi być polskim premierem, żeby nas zadłużać i robić to, co zagraniczne koncerny chcą. Tak to wygląda. Fit for fifty-five podpisał, ale nie chciał. Jest przeciwko, protestuje teraz przeciwko Fit for fifty-five, ale na to się zgodził. Zgodził się na pieniądze za praworządność. A pan Ziobro ostrzegał, Konfederacja ostrzegała, nie? Ale skompromitowany pan Pinokio Mateusz Morawiecki nadal jest premierem. Nazywacie się Zjednoczoną Prawicą, obozem patriotycznym. We wszystkich ważnych sprawach żeście się pomylili. Wszystko w Unii podpisujecie, ale niechętnie. No może Platforma by robiła to w podskokach, a wy tak niechętnie za. Przy kowidzie żeście się mylili. Rozbrajając polską armię, żeście się mylili. Teraz szumnie mówicie, że będziecie się zbroić. I dobrze, każdy to popiera. Ale w tej chwili jesteśmy rozbrojeni. Ukompletowanie polskich dywizji było już na bardzo niskim poziomie, tak żeście odziedziczyli po Platformie. Ale teraz żeśmy bardzo dużo sprzętu oddali Ukrainie i jesteśmy coraz bardziej bezbronni. A Ukraina coraz bardziej się chyli ku upadkowi. Co zrobimy? Co zrobimy, jeżeli Ruscy rzucą do nas te wojska, kiedy będzie zawieszenie broni na Ukrainie? My w tym momencie jesteśmy niegotowi.
Wszystkich po kolei i ci wasze pismaki o, nazywają rosyjskimi agentami. A czy u was przypadkiem nie jest za dużo amerykańskich agentów? Amerykanie to też nie Polacy, mają swoje interesy, a my mamy swoje interesy. Panie Jareczku, cóż teraz poczniemy? O tyle na was zagłosujemy. Na pana kolegę Tuska. A pamiętamy jeszcze, pamiętamy tą e, popis, koalicję, jak żeście rozmawiali tam u pana, u biskupa Gocłowskiego. Miała być wielka koalicja C B A, Czwarta Rzeczpospolita, a dzisiaj zagryzlibyście się na śmierć. Pamiętamy. Pamiętamy i nie głosujemy. We wszystkich sprawach kluczowych dla Polski zrobiliście źle, a pan Tusk postulował to <laughs> jeszcze bardziej. Figa z makiem. Tyle ode mnie głosów dostaniecie.